Jeśli to słyszysz, to nie przypadek. Twoja dusza chce ci coś powiedzieć. O miłości. Nie tej z bajek, nie tej z filmów, ale o tej, której szukasz naprawdę. Głębokiej, autentycznej, prawdziwej. Przed tobą trzy karty. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Zamknij oczy, oddychaj i poczuj, która z nich najbardziej z tobą rezonuje. Karta pierwsza. Tęsknota za domem. Twoje serce długo czuło się samotne, jakby nie miało gdzie wrócić. Nie dlatego, że coś z tobą było nie tak, tylko dlatego, że dusza pamięta miłość większą niż ta, którą znała tutaj. Karta druga. Lśnienie autentyczności. Dziś uczysz się kochać. Prawdziwie. Zaczynając od siebie. Nie musisz już się chować. Twoje światło przyciąga to, co szczere. To, co widzi cię taką, jaka naprawdę jesteś. Karta trzecia. Odwaga zmiany. Miłość, która nadchodzi, będzie inna, ale wymaga odwagi, bo żeby ją przyjąć, musisz zostawić stare schematy i uwierzyć, że zasługujesz na coś więcej. Trzy karty. Trzy prawdy o Twoim sercu. Jeśli to poczułaś, zostaw serce i wróć tu, gdy zapomnisz, że jesteś stworzona do miłości, która nie boli.